Witam Was serdecznie. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak działa ten oto magnes neodymowy o wymiarach 5 na 5 na 1 cm. Głównie na dwugroszówki i pięciogroszówki, które są nowego wydania, bo mam tutaj jedną groszówkę, która jest z roku 2009. Jest to już troszeczkę starsza moneta, a tu są dwugroszówki i pięciogroszówki, które są z 2015 i 2014, czyli już są to, tak jak widzimy nawet po wyglądzie, że one inaczej wyglądają, są wykonane z materiałów tańszych, ponieważ Narodowemu Bankowi Polskiemu nie opłacało się robić tych starszych jednogroszówek, dwu- i pięciogroszówek, ponieważ koszt materiału przekraczał wartość tej monety. I teraz chciałbym pokazać, jak właśnie oto działa ten magnes neodymowy. Tutaj na zwykłe monety nie łapie nic. Teraz przejdziemy do tej jednogroszówki, która jest starsza. Też nic nie łapięło, <laughs> już widzieliśmy siłę, jaką ściągnął magnes te nowe. Jeszcze raz pokażę nowsze monety. To są monety dwu-, pięciogroszowe i dwu-, dwugroszowe, ale tak samo też działa na monety jednogroszowe, oczywiście te nowe. Tutaj jest ta stara, kompletnie nic nie chwyta, a teraz zobaczmy, jak to się odbywa z tymi. O, już widzimy, jak o, się podnosi. Z 10 cm tym magnesem to wyrywa po prostu z miejsca. Aż ciężko je trochę oderwać. O, widzimy, że te materiały są bardziej ferromagnetyczne, podlegają polu magnetycznemu. Jeszcze raz pokażę. Może tak bardziej o z góry. O, cyk. O. Tak właśnie są nowe oszukane monety, których koszt produkcji musiał być o wiele tańszy niż wartość tych monet. No ale jedyny plus to, że można ściągnąć je magnesem, także czy z jakiejś wody, kąpieliska, czy z jakichś innych źródeł, to takim magnesem bez problemu można je wyciągnąć, także to jest jedyny plus. Ale jeżeli chodzi o wartość złomową, to na pewno są o wiele mniej warte niż te starego typu jednogroszówki. Także dziękuję bardzo za uwagę.